Hardcore, jedno życie, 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 hardcore, jedno życie, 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 hardcore, jedno życie, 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 hardcore. Hardcore, jedno życie, jedna śmierć, śmierć, hardcore, jedno życie, jedna śmierć, śmierć, hardcore, jedno życie, jedna śmierć, śmierć, hardcore, jedno życie, jedna śmierć, śmierć.
Cześć, tu Piterof. Jakby mnie ktoś jeszcze nie poznawał w tej zbroi. Zrobimy sobie mały przegląd, co tutaj porobiłem. Troszkę poprzyspieszam, aby nie zanudzać. Słońce wstaje, potworki znikają. No to zapraszam. Hej, hej. Kurde, znowu mi na chatę chce się włamać. No i znowu drzwi rozwalone będę miał. Oj, kurde, jeszcze gnojek z moimi drzwiami w łapie idzie. To, to już jest bezczel. No fajnie. Skąd on się tu wziął w ogóle? No, no to już bezczel na całego. Drzwi w łapę i włazi. Trzeba będzie żelazne drzwi robić, czy co? Hm. Przeszkodził mi w robocie. A, miałem schody sobie wziąć. Dobra, znikam. Tutaj raczej nic ciekawego już się nie wydarzy. Ja sobie tutaj porobię w międzyczasie.
Lecz nagle szkielet wychodzi za rogu, za rogu, za rogu. Lecz nagle szkielet wychodzi za rogu, za rogu, za rogu. Lecz nagle szkielet wychodzi za rogu, za rogu, za rogu. Lecz Rano wstajesz, oczy przecierasz, bierzesz kilo i zapierdzielasz, by w kopalni przez dzień cały szukać diamentów i kruszych skały. Lecz nagle szkielet wychodzi za rogu i przy czasie zombie stoi u progu. Szkielet z łuku tyłem ci strzela, a zombie ci się na chatę wdziera. Lecz te potwory to małe pryszcze, zaraz świat mój z nich oczyszczę. Lecz nagle słyszę i drętwieję, jeśli zdążę, to jeszcze zwieję. Ale po tym jest bum bum, od razu the end, nie znoszę tego obrazu. Hardcore, jedno życie, jedna śmierć. Hardcore, jedno życie, jedna na śmierć. Hardcore, jedno życie, jedna śmierć. Hardcore, jedno życie, jedna śmierć. Hardcore, jedno życie, jedna śmierć, na śmierć, na śmierć, na śmierć. Lecz nagle szkielet wychodzi za rogu, za rogu, za rogu. Lecz nagle szkielet wychodzi za rogu, za rogu, za rogu. Lecz nagle szkielet wychodzi za rogu, za rogu, za rogu. Lecz Rano wstajesz, oczy przecierasz, bierzesz kilo i zapierdzielasz, by w kopalni przez dzień cały szukać diamentów i kruszych skały. Lecz nagle szkielet wychodzi za rogu i przy czasie zombie stoi u progu. Szkielet z łuku tyłem ci strzela, a zombie ci się na chatę wdziera. Lecz te potwory to małe pryszcze, zaraz świat mój z nich oczyszczę.
Kurde, znowu creeper. Jejku! Te creepery nie dadzą mi spokoju.
<laughs> Mogłem go z łuku ubić, ale mam mało strzał. Właśnie, moje kurki. Cip, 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 nie ma kurek. Są kureczki. Oj, nie wziąłem... Nie wziąłem sianka dla nasionek, dla sionek, nasionek. Może jedno nasionko, jeszcze jedno. Jeszcze jedno nasionko dla kurek. Są dwa? Są dwa. Cip, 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 cip. No. Nie uciekły kureczki. Ha, ha. No, jest mała. Pokażcie maleństwo. Jest maleństwo. Tylko nie uciekaj daleko. Zrobię wam tu zagrodę, ale jeszcze nie teraz. Słońce jeszcze wysoko. Może ten creeper polas. Jest tam gnój. Chodź tu. Kurde, gdzie uciekasz? Ale gnojek. Szkoda strzał. O, o, chodź tu. Nie ruszaj się. <laughs> Kurde. Dobra. Strzała odzyskana. Ale creeper zwiał. O jacio. Mi spadnie na głowę. O, idzie. O, o, o. No. Jopi. Myślę, że nie ma tam drugiego. Uuu, fu, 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 tyle światła, jeszcze creeper się tu pojawił. Ale łopatę muszę zrobić wreszcie. <laughs> Dobra, szkoda tu zabawy bez łopaty. Ja sobie tu ogarnę i włączymy się znowu na akcję z jakimś creeperem.
Hardcore, jedno życie, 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 hardcore, jedno życie, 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 hardcore, jedno życie, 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 hardcore. Hardcore, jedno życie, jedna śmierć, śmierć, hardcore, jedno życie, jedna śmierć.
Hmm, tak, teraz zrobimy sobie troszkę ryzykowne przedsięwzięcie, a mianowicie zrobimy sobie mostek do tamtej jaskini. A przedsięwzięcie jest o tyle, o tyle niebezpieczne, że będę troszkę wisiał w powietrzu i, i, i wolałbym nie spaść. Co prawda shift to shift, ale jednak akurat wody nie ma nawet pode mną. No nic. Ach, trudno. Trzymamy shifta i starym harcerskim sposobem robimy mostek. O, ojej, tak, tak, tak. Patrzę, bo jakby mi tam zaraz creeper wyszedł zza pleców, to bym sobie miał się spyszna. O, tak, wolę teraz już widzieć przede mną, co się dzieje. I, i, i raczej poszerzyć tylko właśnie. O, o, o. Teraz wolę mieć tu też dalej na oku. O, poszerzyć, żebym mógł w razie czego szybciej uciekać, <laughs> a nie tak na kucka. Okej, teraz <clears throat> ha, szabelka szabelką. Tu trochę światła z góry leci, a raczej pochodnie. Tu bym chciał zrobić sobie jakąś kopalnię potem. O, o, o. Chyba spokojnie. Ale wodę słyszę. Zanim tu zrobię jakąś kopalnię, to najpierw muszę się tu czuć bezpiecznie.
Tu raczej... <clears throat> Przepraszam za moją chrypę. Tu raczej bezpiecznie. O, to widzę, będzie co zwiedzać, tylko trzeba będzie tam jakoś się potem przedostać. Tam, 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 ale tu raczej mi nic nie przejdzie. A tu nie wiem, czy coś pode mną też nie ma. Ale to sobie zostawimy na później. Teraz zwiedzimy to, co, co jest dostępne, gdzie coś mi może przyjść i wleźć na łeb. Ale tu już widzę, że raczej tu mamy bezpieczne. Hello! Okej, węgielek sobie wykopiemy. I tak, tutaj sobie zrobię jakąś bazę i kopalnię. Tym mostkiem poprowadzę sobie jakąś krótką kolejkę, może, ale to jeszcze zobaczymy, bo nie wiem, czy warto na takim odcinku w ogóle bawić się w jakieś kolejki. O, sorki. Czu, czułego scrolla mam w tej chwili w myszce, niestety. Przepraszam, przeskakuje mi bardzo. Dobra. Tu na razie to zostawimy. Nic tu się nie powinno dziać. O. Aha, to patrzyłem z góry tutaj. Z góry tu patrzyłem, a tu teraz jesteśmy niżej. Jak najniżej pochodnie. A, nie da się tam. No. A tu już by się mogło dać. A niech będzie tu. I tam jak najdalej. O, tam gdzieś można iść i tam gdzieś można iść. I tam też. <laughs> Ale tam... No, tu można by wodą spłynąć w sumie. W sumie bezpiecznie. Można spłynąć wodą, a potem wypłynąć. I może...
To byłby zaczątek kopalni. No i co tu robić? Trochę się dygam. Z góry coś może wpaść. Może jeszcze nie w tym odcinku. <laughs> Ale na pewno tam spłynę tą wodą sobie. Ale tak, <laughs> raczej jeszcze nie w, nie w tym odcinku. No, przydałoby się stąd jakoś wyjść. No myślę, że tu będzie w miarę już oświetlone, ale, ale jeszcze wsadzimy parę pochodni dla pewności. Tam potem trzeba będzie to zasklepić albo coś z tym innego zrobić. No, chyba się ciemno robi. No i krowa! Nie strasz mnie. Muszę tam wejść, zobaczyć, czy tam jest coś ciekawego, żeby warto było wyjście zrobić tam. Bo jak tam wejść? Ops. O. No nie tak łatwo. <laughs> Zamiast wejść, to zszedłem na sam dół. Nie wiem, to chyba ta dziura. Nie, to trzeba będzie ją zasklepić potem. Okej, a na razie warto by było do domu jakoś wrócić. Nie mieczem. Prawda, mam już żelazny przygotowany, ale mimo wszystko trochę kultury. O kurde, szybciej, szybciej do domu. Do domu, do domu, do domu. Okej, i widzimy się znowu, gdy będzie się działo coś ciekawego. Cały czas nagrywam, że gdyby, gdyby, gdyby coś w międzyczasie miało się wydarzyć, to oczywiście nie przegapimy tego, nie martwcie się. Tutaj pięterko sobie powoli urządzam, ale że muszę podskakiwać, żeby widzieć, co tam się dzieje, to tu dołożymy jeszcze szybki sobie. A, spadło, dobra. No teraz będzie troszkę lepiej. No, to na razie, hej, hej. Kurde, Enderman pod moją chatą. O, zniknął. Dobra.
Lecz nagle szkielet wychodzi za rogu, za rogu, lecz nagle szkielet wychodzi za rogu, za rogu, lecz nagle szkielet wychodzi za rogu, za rogu, lecz Rano wstajesz, oczy przecierasz, bierzesz kilo i zapierdzielasz, by w kopalni przez dzień cały szukać diamentów i kruszyć skały. Lecz nagle szkielet wychodzi za rogu i w czasie zombie stoi u progu. Szkielet z łuku tyłem ci strzela, a zombie ci się na chatę wdziera. Lecz te potwory to małe pryszcze, zaraz świat mój z nich oczyszczę. Lecz nagle słyszę i drętwieję, jeśli zdążę, to jeszcze zwieję, ale po tym jest bum bum od razu The end, nie znoszę tego obrazu. Hardcore, jedno życie, jedna śmierć. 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 Hardcore, jedno życie, jedna śmierć, na śmierć, na śmierć. Lecz nagle szkielet wychodzi za rogu, za rogu, lecz nagle szkielet wychodzi za rogu, za rogu, lecz nagle szkielet wychodzi za rogu, za rogu, lecz Rano wstajesz, oczy przecierasz, bierzesz kilo i zapierdzielasz, by w kopalni przez dzień cały szukać diamentów i kruszyć skały. Lecz nagle szkielet wychodzi za rogu i w czasie zombie stoi u progu. Szkielet z łuku tyłem ci strzela, a zombie ci się na chatę wdziera. Lecz te potwory to małe pryszcze, zaraz świat mój z nich oczyszczę. Lecz nagle słyszę.
O, o, o. Znowu wjazd na chatę. Znowu drzwi do naprawy. Uff.
Lecz nagle szkielet wychodzi za rogu, za rogu, lecz nagle szkielet wychodzi za rogu, za rogu, lecz nagle szkielet wychodzi za rogu, za rogu, lecz Rano wstajesz, oczy przecierasz, bierzesz kilo i zapierdzielasz, by w kopalni przez dzień cały szukać diamentów i kruszyć skały. Lecz nagle szkielet wychodzi za rogu i w czasie zombie stoi u progu. Szkielet z łuku tyłem ci strzela, a zombie ci się na chatę wdziera. Lecz te potwory to małe pryszcze, zaraz świat mój z nich oczyszczę. Lecz nagle słyszę i drętwieję, jeśli zdążę, to jeszcze zwieję, ale po tym jest bum bum od razu The end, nie znoszę tego obrazu. Hardcore, jedno życie, jedna śmierć. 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 Hardcore, jedno życie, jedna śmierć, na śmierć, na śmierć.
Lecz nagle szkielet wychodzi za rogu, za rogu, lecz nagle szkielet wychodzi za rogu, za rogu, lecz nagle szkielet wychodzi za rogu, za rogu, lecz Rano wstajesz, oczy przecierasz, bierzesz kilo i zapierdzielasz, by w kopalni przez dzień cały szukać diamentów i kruszy skały. Lecz nagle szkielet wychodzi za rogu i w czasie zombie stoi u progu. Szkielet z łuku tyłem.
I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, w tym szybkim, wyjątkowo szybkim odcinku. Sporo widzieliście w przyspieszonym tempie. W następnym odcinku pokażę spokojnie, powoli, co zrobiłem. Obejrzymy to wszystko i przekopiemy się może do, do następnej pieczary. Znaczy zrobię pomost do następnej pieczary. A, i przy okazji ta muzyka, którą słyszeliście dzisiaj, nic nie mogłem znaleźć ciekawego dla was, więc sam coś stworzyłem. Wyszło jak wyszło, ale to taka pierwsza próba dla zabawy, dla śmiechu. Także hm, czy wam się podobało, czy nie, możecie pisać w komentarzach. Na razie, do zobaczenia, cześć!